Witam serdecznie, moje nazwisko Marek Gozdur, Manitou Polska. Jestem odpowiedzialny za maszyny Compact Equipment w Polsce dla rolnictwa, maszyny pod nazwą Mustang. Manitou Polska zajmuje się sprzedażą maszyn teleskopowych, jak i również ładowarek przegubowych marki Mustang, jak i również ładowarek burtowych. Produkt, który jest w naszej ofercie, jest to produkt amerykański, który w dwa tysiące ósmym roku został kupiony przez firmę Manitou. Ładowarka ta charakteryzuje się mocnymi parametrami dźwigowymi i ciekawymi parametrami, jeżeli chodzi o moc silnika. Silniki Yanmara charakteryzują się niskim zużyciem paliwa, niezawodnością i cichą pracą. Prezentowany silnik jest silnikiem czterocylindrowym o mocy czterdziestu siedmiu koni mechanicznych. Maszyny nasze są, wyróżniają się kilkoma bardzo istotnymi elementami, takimi jak gaz ręczny, który rozdziela, rozdziela prędkość obrotową silnika od prędkości jazdy, joystickiem wielofunkcyjnym, który umożliwia pełną, pełne sterowanie maszyny bez odrywania ręki od joysticka, co wpływa na bezpieczeństwo pracy oraz na wygodę pracy operatora, systemem zwalniania ciśnienia w układzie hydraulicznym, mocnym przegubem, dwoma siłownikami do podnoszenia ramienia, yy, utwardzaniami w, w technologii nitrostylizacji, wydajną hydrauliką do pracy z osprzętem oraz osiami yy, niemieckiej firmy Z F.